Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć obracanie ekranu głównego w telefonie Samsung Galaxy S25. Na początku przechodzimy do ustawień, a następnie zjeżdżamy w dół do zakładki ekran główny. Startowy, przepraszam. Następnie zjeżdżamy w dół i szukamy opcji obracaj do trybu poziomego. Włączamy tę opcję. I teraz po wyjściu, jeżeli obrócimy nasz telefon, będziemy mieli tutaj taką ikonkę, naciskamy sobie ją i wtedy może nam się odwrócić ekran. Oczywiście jeżeli mamy auto obracanie ekranu, wtedy sam ekran się obróci. Ale jeżeli nie mamy tego włączonego, wtedy tutaj właśnie tą ikonką w lewym dolnym rogu sobie zmieniamy tę opcję. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.